Udało się.
No ja nigdy nie będę tym.
Fuck.
Shit, czemu ja jeszcze nie jestem tym tym?
Ja też nigdy, ja jeszcze nie zobaczyłem.
Stalkerem.
Kurde, cholerny shotgun, nie chcę
Być
Ogól, ogól,
shotguna.
stalkerem.
ogólnie jest tak, że stalkerem jest ten, kto zabije stalkera, a jeżeli stalker zabije wszystkich, to jest wtedy losowo.
A.
Czyli ja nie będę, haha.
Bo ty nigdy nie zabijesz.
No.
<laughs>
<laughs>
Bo tutaj ja nie widzę tego, nic tu nie widać.
Ale w sumie to...
<laughs>
Idę za tobą, Max.
Dobrze.
<clears throat> Okej. Trzymajmy się razem.
E, gdzie są wszyscy? Aha.
Hello!
O, dzień dobry.
Siema.
Szukałem was, a wy znaleźliście...
Wow, wow, wow.
Uwaga!
Telekineza.
Wow, gdzie, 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 gdzie?
O, telekineza za nami!
Telekineza z nad, z nad nas.
To gdzie on jest w takim razie? What the hell?
Hmm.
Skanuję czysto na razie.
Rozumiem, że pan kapitan jest w tym, tak?
O, macie, ma, macie kulkę, super.
Tak, pan kapitan.
No, mam kuleczkę, mam.
Dobrze, kulka jest dobra. Tylko jak nam ją rozwali, no to
Wizja przede
Bo czy, czy ja nie wiem,
nie będzie już
wszystkim.
gdzieś ona poleciała dziesięć
Gdzie?
Ja tutaj ustawię.
metrów nad ziemią. O, jest na dachu chyba.
Gdzie ta kulka leci? Co ona powariowała?
Ja nie wiem, ona jest jakaś głupia.
Musimy się gdzieś
Jak ty, że się wytresował?
No właśnie, ta, ta
schować, a nie chodzić na powierzchni.
Bo ona nas troluje po prostu.
kulka jest głupia.
Ona jest chyba jakaś z Chin.
<laughs>
O!
Jest
Telekineza!
Wow, shit, no!
upośledzona.
Wow, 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 gdzie, gdzie, gdzie?
Uciekajcie!
Dobra, uciekłem.
What?
Zawsze tak blisko.
<laughs>
Tak blisko, a tak daleko, nie?
Dobra,
To nie?
Tak blisko.
schowajmy się, ja proponuję, żeby się schować, a nie chodzić tutaj na powierzchni.
A co, my tchórzami jesteśmy, czy co?
No, walcz jak mężczyzna.
Tchórze żyją najdłużej.
<laughs>
Jakby nie patrzeć, to, to tutaj się zgadzam.
Ale bohaterowie zostaną zapamiętani.
Dokładnie.
No.
A nie, jesteś cały blady
Chyba że ci tchórze przeżyją, no to wtedy...
O, shit!
ze strachu.
Gdzie, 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 gdzie?
To wtedy tchórze przyjmą na siebie całą chwałę.
Strony.
O mój Boże!
Kto, kto, kto zginął? Kto zginął?
Bloody! O! Fuck, zawału dostałem. Idę sobie,
Padłeś, Max?
Dobra, nie, ja się
To byłeś ty?
i, idę sobie jakby nigdy nic, a
wycofuję.
Dobra, ja też spierdzielam stąd.
nagle rozwaliła mnie beczka latająca. What the hell? Recku, idziesz do moich zwłok właśnie. O, widzisz moje szczątki tutaj?
O! Jest stalker na górze. Padł, szedł na dół.
On,
Au, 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 au!
O, to on tutaj był?
on tu jest!
Oberwałem, oberwałem.
On tu jest!
Zasrany stalker.
Widziałem, widziałem.
Ła! Oberwałem, oberwałem. Trafiłem go parę razy, ale zginąłem. Shit.
Zarąbiście.
Widzisz? Nie zadzieraj ze stalkerem.
Oj.
<laughs>
<laughs>
Bardziej jeżeli jest nim pan kapitan.
Wow!
Zwłaszcza, bo pan
Uuu.
Czemu mnie
kapitan nie ma litości.
Czemu leftnąłeś grę?
wywaliło?
Kapitan Stalker!
Coś mi się, coś mi wywaliło.
Strzelił focha.
O! Stchórzyłeś!
Wywaliło cię?
Dobra.
Beczka!
Telekineza.
Uwaga! O!
Dobra, wchodzę w ekipa, connect.
Fuck my life.
Join game.
Dobra, ja, jest, ja, ja jestem już robocikiem.
No i nie mogę.
Czemu nie możesz?
Nie możesz? Poczekaj, zaraz zobaczę.
Server, server is not responsive.
Ło, widzę zwłoki. Same zwłoki.
O, mamy, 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 ma, mamy czas teraz!
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Mamy
Ała, ała,
Yy...
czas!
ała.
Mamy czas!
Dobra, już powiem. O kurde, już.
Mamy czas!
Ej, ty możesz strzelać?
A jak? Uważaj! Au! No, zabił mnie!
Dobra, mogę się dołączyć, już mogę się dołączyć.
Uuu. Jest na górze, na górze.
Zabił mnie! Jest na górze,
Jest na
Jest na górze,
tak.
tym poziomie.
mówicie?
Kto tutaj jest? Kto tutaj jest? To jest kto?
Ja,
To ja, ja, ja.
To
Adzi.
ja idę na
jest...
Nie, to Tom.
górę.
No to nie, on tam jest!
Adzior. Na poziomie Adziora był.
No ale chcę go zabić.
A chcesz go zabić? O, no dobrze, dobrze.
Pewnie, jestem Rambo przecież, nie?
Adzik się chowa w ciemnościach, dobrze.
Ła!
Rambo.
O! O!
Jezus, wariuję, wariuję!
Strzelaj na oślep! Strzelaj na oślep!
Jaka beka, nie?
Dobrze!
No osiem strzeliłem.
Jest!
Ale fart!
Widziałeś?
Stary, zobaczysz to na nagraniu, normalnie na oślep, nie?
Ja, ja, patrz, ja patrzyłem z twojej kamery, więc widziałem, co zrobiłeś.
Masakra, co za farciarz.
Pisze mi, twoje dane, twoje dane straciły ważność.
Jej!
Wpisz ponownie hasło, by kontynuować. Wpisuję i nic.
Kurczę, chyba trzeba...
Shit, o co chodzi?
O.
Nie zdradzajcie hasła.
Będziesz... Musisz grę nową kupić.
Eee...
Przeterminowałeś się.
Poczekaj, zaraz, zaraz, zaraz muszę sprawdzić, zaraz muszę sprawdzić.
Terminował się.
Przeterminowały się.
Twoja data straciła ważność.
<laughs> Dobra, wiecie co, ja zaraz wrócę i prób- spróbuję ten problem rozwiązać.
Zaraz, zaraz sprawdzę.
Dobrze.
A co, ale hasło, hasło jest chyba te same, co nie?
Te same, ale nie, nie, nie działa.
He, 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 he. Nie, Jaxu stracił...
Znaczy się powinno być to samo.
Nie, ten.
Z W.
A zmieniłem teraz na piątkę. Na jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, yy, spróbuj.
Ale cicho.
A Jaxu dostał wagbana. Ha, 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 ha.
<laughs> Bana od stal... A, a! O Jezu, on tutaj! <laughs> Tutaj jest! On, on rzuca
Gaben go nie lubi.
Ej, gdzie wy jesteście?
telekinezą, on tu jest.
Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście teraz? Bo ja jestem sam gdzieś.
Ja jestem za dzikiem, ale to...
Kurczę, telekineza się wyczerpała, przykro mi.
A ja jestem gdzieś.
Uważaj, Adzik, tu będzie laser zaraz, okej. Ty masz laser?
Nie mam, mam tą kulkę.
Uff, jesteś.
Kulkę, no to rzuć kulkę, rzuć kulkę, rzuć kulkę tutaj.
Ale rzuciłem.
Gdzie ona jest?
Tylko ja mam, ja mam noktowizor, ten.
Nie wiem.
Zepsułem kulkę.
Ja mam noktowizor, ten, widzenie
Jak Blady, jestem w miejscu? W twoim miejscu?
Zepsuł kulkę.
stalkera. Cicho, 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 cicho.
E...
No pewnie to jest strategia przecież taka grubsza, nie?
Blady, stój. Jezu, myślałem, że masz tę butelkę dla niemowlaka w ręku, a
Nie,
Chłopaki, gdzie wy jesteście?
tu...
nie, nie, ja mam ten, to jest taki, to jest ten taki noktowizor, że stalkera można zobaczyć.
Tam. Dobra, Adzik, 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 idziemy, chodź, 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 szybko.
Ej, telekineza!
O! Idziemy!
A to ja chyba mam to samo.
Szybko, szybko!
Gdzie ty jesteś?
A to, żeby...
Co tam się dzieje w powietrzu?
A to, Blady, żeby to używać, to musisz klikać.
No wiem, wiem, wiem o tym. Ej, dobra,
Chłopaki!
Mam nadzieję.
gdzie, gdzie, gdzie wy jesteście?
Chłopaki!
Ej, oni są po drugiej stronie.
Chłopaki! Idę do, idę do was, idę do was.
Chodź, cofamy się, cofamy się.
Tylko nie wiem, czy goni mnie stalker, czy nie.
Na razie nie.
Nie, nie goni was.
Gdzie wy jesteście teraz?
Kurde, kurde, no.
Idzie, idę, idę do was, idę do was. Idziemy do was.
Aha, dobra.
Ale do nas, a ja idę do was!
Dobra, czysto.
O, okej, to jest co?
Okej.
To jest, a, to jest Adzik, okej.
Okej.
Dobra.
Gdzie jesteście, panowie?
<laughs> Tam, gdzie wy byliście przed
Gdzie jesteście?
Blady, gdzie jesteś?
chwilą.
Uuu.
O, o.
O, widzę te... Idziecie do niego właśnie, tam jest telekineza, uważajcie.
Uuu, poleciało.
Gdzie ty jesteś?
No właśnie widziałem efekty tej telekinezy.
Pięknie, co umiem rzucać?
Nie wiem, kto tam... Nie wiem, kto tam szedł.
Kurde.
Ja.
To ty, Recku, idziesz tam? A, okej. Nie,
Gdzie ty jesteś?
Nie, gdzie wy jesteście?
to Bloody!
Gdzie wy jesteście?
To Bloody!
Gdzie wy jesteście?
Bloody po drugiej stronie!
Powiedzcie mi.
Po drugiej stronie! Tutaj!
Dlaczego zawsze tam, gdzie ja pójdę?
O, widzę.
O!
Aaaa.
O fuck, on tu gdzieś był.
Stalker, zamknij mordę.
Aaaa.
User joined your channel.
On tu gdzieś był.
Siemaneczko, ja jestem.
Powrót! Jej!
Tak, powrót. Yy, problem polega na tym, że mój
Comeback is
Jest, jest.
kuzyn...
real.
Że co?
Bo to jest konto mojego kuzyna i kuzyn się zalogował na konto.
Lel.
No wie jak mógł!
Ło.
<laughs> Zadzwoniłem do
Boże.
To jest
niego i zaraz zejdzie.
O.
chamstwo. Po prostu chamstwo.
Ochrzań go.
Przekup go trzydziestoma groszami.
Ochrzań go, tak jest. pięćdziesiąt groszy.
No.
pięćdziesiąt groszy.
O, znowu ta, znowu ta fajna miejscówka.
pięćdziesiąt groszy.
Dobra, idziemy, chodźcie.
No to...
Dobra, to ja na razie muszę poczekać.
Czemu sobie stąd poszliście? Wiecie co? To było chamskie.
Bo możemy.
To było chamskie.
No, kto nam zabroni jej?
To bogat nam zabroni.
No ale wiecie co? Ja chcę się z wami pobawić.
No.
Chcę wam...
O, o, o.
Beczki wam daję, a wy co?
O, o, o.
Mam pięćdziesiąt groszy and I know it.
A pełne chociaż, bo można było, wiesz, na tam sprzedać się, nie?
<laughs>
No pewnie, że tak. A to znowu chcesz kupić ciało?
Stalkerku.
trzysta.
Nie, ty nie kupowałeś ciała Maxa.
Nie, to nie ja.
To teraz
Nie, nie, nie.
Ej.
zróbmy, zróbmy tak, żeby było ciało Maxa i będziemy kupować.
Ej.
No dzięki wielkie.
<laughs> Max, ostatnio próbowaliśmy sprzedać Maxa.
Znowu?
Dzisiaj zabawiamy się w Stalkera.
Sprzedać Maxa.
Nie.
<laughs> What?
Nice.
Ej, a jak skoczymy stąd do wody, to jak myślicie, przeżyjemy czy nie?
No, no to chodź, dawaj, na
Spróbuj.
Jak myślicie?
Bądź
E, czekaj,
trzy, cztery, trzy.
pierwszym.
czekaj, czekaj.
Znaczy cztery wszyscy, okej.
Dobra, raz.
Chyba że jesteście
Okej, czekaj, czekaj, nie, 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 stop, stop,
No, dawaj, dawaj,
brudasami.
stop, stop.
dawaj, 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 szybko. Masowe samobójstwo, come on.
Hello everyone, my name is Recek and welcome to Jackass!
No cholera no.
Dobra, raz, do wody.
Dobra, wali dwa, cztery, trzy, przeżyłem.
Uiii! Ała, nie trafiłem, goddammit!
A, to parzy! <laughs>
Trafi... A ja trafiłem w barierkę i się rozleciałem na kawałki.
Ups. Cóż za down ze mnie.
<laughs>
Boże!
Ginąłeś?
Udało się, udało się, przeżyliśmy.
Tak, zginąłem, no moje, zwo... moje zwłoki pływają w wodzie, nie widzicie?
Ojoj. To teraz, teraz możemy kupować i sprzedawać.
O, chodźcie go kupimy sobie.
No, moje zwłoki pływają w wodzie.
Dobra, kto się odważy właśnie pójść po te zwłoki?
Ja.
Takich nie weźmiecie.
Ale po co?
Tam, widzę, widzicie, widzicie?
Ej, chodźcie tutaj do tego domeczku.
<laughs>
Ej, chodźcie tutaj do tego domeczku, wygląda bardzo
Dawaj,
Dobra, o, bo mi H P
ciekawie.
dawaj, dawaj.
zabiera.
Aj.
Ej,
Kurde.
Bo miałem trochę miłosny kącik.
drzwi tu nas są, chodźcie tutaj.
Ej, tu można otworzyć drzwi.
Ej, patrzcie co znalazłem!
Kliknij, kliknij.
Ej, ej, chodźcie szybko, szybko, chodźcie tu do domku, patrzcie co znalazłem.
No co?
Dawaj, kliknij to.
To głowa Maxa?
Bum! Dawaj.
Poczekaj, coś zrobiłem?
No i?
Coś się stało?
A kliknij na to, na to zielone.
Czekaj, ja kliknę, będzie na mnie.
Kliknij, nie strzelaj.
Odsuńcie się.
Nie, nic tu nie działa.
Chodźcie, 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 zamknij drzwi.
To na dziesięć.
Nic się nie dzieje?
<laughs> Nie.
Nie umrzemy?
Ale do dupy to. Ej, ktoś wchodzi!
Recek, gdzie...
Co otwierać?
Recek, gdzie ty jesteś?
O!
Czemu masz taki dziwny widok?
Ja tutaj. E, bo to jest taki szczególny.
A, szczególny. O, jestem w końcu tą sondą.
Ej, ktoś znowu...
No.
O nie.
No ej!
Dobra.
<laughs> Nie, w tą stronę.
Nie, nie, nie. Zostańcie zamknięci. Chociaż nie, może oknem chyba wejść.
Dobra, ja już odpalam Garry's Moda.
Nie wejdzie.
Okej. Zaraz wam powiem.
Nie otwieraj tego okna, goddammit!
Jest na schodach, spokojnie. O, idzie do was.
A kto te drzwi otwiera? Ej, jest!
Idzie do was, uważajcie.
Kto idzie do nich? Śmieszny jesteś?
Dobra, to ja zostanę tutaj na wejściu i go przywitam.
Telekineza, uważajcie!
Nie.
Na zewnątrz. A! U, chciał we mnie beczką trafić, ty niedobry stalkerku.
No, bez kitu. Bo byś się zamknął, a nie.
Chodź tutaj. Chodź. <laughs> Nic z tego, po to tu jestem, żeby im pomagać.
O kurde!
Dawaj! Rozwalcie go!
Co za chamy! Nie chcą się bawić.
Jest na schodach!
Nie, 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 nie. Spokojnie,
Mędy
Widzę go!
spokojnie.
jedne. Padajcie.
Ucieka do góry, ucieka do góry, ucieka do góry!
Nie ucieka, tylko się obraził
Ucieka!
No
i poszedł.
Ucieka do was!
ucieka, jest na górze, jest na górze.
Dawajcie go!
Jak to ucieka do was? Chyba od was.
Znaczy od was, no. <laughs>
Szybko, gonimy Stalkera, brać go!
Dawaj!
Na niego!
Chodźcie, chodźcie tutaj.
Ja jako,
Chodźcie do
Ej, ale to nie...
Tam
mnie.
To...
że mam mało H P, to zostanę.
Stalkera!
Idzie do was, uważajcie!
O kurwa, o kurwa!
Uważajcie!
Przebieg, tam pobieg, szybko, uciekamy.
Ty, nie widzę go już. Straciłem go z oczu!
Ej, szumisz! Ktoś!
Ja też nie widzę.
Ktoś szumi, no.
Juwax, nie, jak mu tam?
Ale ja nie umiem tego
Jaxis!
Jaxis!
używać.
Taksi!
No ja nie... Ja szumię?
No tak troszeczkę.
Taksu.
To teraz, teraz wszedł szum player.
Obiegnie tu!
Dawaj, dawaj, jest tutaj, tak jest.
Nie ma go.
A poczekaj, muszę przeładować, zaczekaj chwilę.
Nie ma go.
<laughs>
Dobra, czysto.
Nie ma stalkera.
Gdzieś tu był, gdzieś tu był.
Au, au, au,
A
Co
au, au.
masz ty!
to za dziwne?
<laughs> To ja strzelam.
Użyłem się, teraz macie przesrane.
Uważajcie, uważajcie.
O nie, zamotał mi w głowie na ślepach!
Jest na schodach! Jest na schodach! Jest na schodach!
W jakich schodach, co wy gadacie?
O, widzę, widzę, widzę!
Tak, widziałem go. Jest, chowa się na schodach.
Nie ma mnie tutaj.
Ale kto, kto został w tej kabinie?
Nie ma mnie. <laughs>
Ja.
A masz! A masz! Ty gnoj.
Gdzie ty jesteś?
Dostał!
Chodź tutaj. Pif paf, pif paf.
Przecież to, przecież to jest chamstwo.
A widzę go, widzę go, faktycznie,
Jest!
To jest wielkie
biegnie.
Schodzi!
chamstwo.
Schodzi do kabiny! Uważaj! Są obok ciebie! Dawaj go! Jest u ciebie, Recku!
Wow!
Jest u ciebie! Strzelaj na oślep!
Haha!
Strzelaj no!
No!
A,
Dobrze!
Jest!
kurde.
Adzik, brawo!
Dobrze.
<laughs>
Dobra, Adzik, będziesz pierwszy raz stalkerem.
No, widzisz?
Ale przynajmniej zapewniłem wizję drużynie. Czuję się...
Dziękuję ci, Recku.
Czuję się, czuję się szczęśliwy.
Było po prostu, było po prostu pięknie. To dopiero
Tak jest.
Spełniłem się w roli supporta.
była akcja.
A jak się używa skillsów, bo nie pamiętam już.
Czego?
No, jak się skille zmienia?
Ła, no, znowu.
E, na E, trzymasz E.
Pod E, pod E.
Max, uważaj.
Trzymasz E jest...
Pod E masz.
A,
Jestem za
Co?
dobra.
tobą.
E, a czemu mam uważać?
No, żebyś zauważył mnie, tak?
A, myślałem, że coś innego, jak jesteś za tobą, że mam uważać, że tam, wiesz...
Nie, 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 nie. Nie dostałeś karabinu w dupę.
No, będziecie brało od tylca.
No właśnie.
<laughs>
<laughs>
A używa się prawym, nie?
Chyba tak.
Prawym, prawym.
Nie, używa się przyciskiem reset na obudowie komputera.
A to ja takiego, sorry, nie mam, nie mam takiego.
Może spróbować, warto spróbować.
Znaczy...
Jak bad password? Nie mogę wejść.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć teraz spróbuj.
jeden, dwa, trzy...
Bo zmieniłem, bo coś tam mówiłeś, że nie można.
Aha.
Adzik, Adzik,
<clears throat> A, okej.
Lub pionętgi.
Adzik, Stalker ma taką fajną komedię, która się nazywa Alt F cztery.
No, musisz, trzeba spróbować, trzeba spróbować, zawsze działa.
A, no, dzięki.
Wtedy
<laughs>
Ewentualnie suicide.
dostajesz super moc.
To jest kill, kill all!
Ewentualnie czasami Q. Czasami Q.
To jest ki-, czasami kół jak...
Ale idealnie spełnia swoją funkcję.
Czasami kół. <laughs>
E?
Ała no! Ała! Czemuś mnie zabił, ty chamie?
Ała?
A bo
Ej,
Gdzie cię zabił?
mogę.
znalazłem dobrą, dobrą miejscówkę. Gdzie wy jesteście?
Na mapie.
E.
Adzik, ty mendo jedna, no.
O, dobra, widzę już.
Adzik gdzie? O, widzę telekinezę!
Ej, widzę kogoś naprzeciwko, naprzeciwko. Recek, Recek,
No to nie.
To byłem ja chyba.
chodź tu. Recek, chodź tutaj do mnie. Widzisz? Jestem w tym budynku.
Próbuję.
Sąsiadka z naprzeciwka. Gdzie wy jesteście, chłopaki?
Wjechała?
A jej imię było Beata.
<laughs> Chłopaki, gdzie jesteście? Dajcie sygnały dymne! Widziałem stalkera.
O, jest.
Recek, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie.
Widzę go!
Jestem sondą.
Gdzie
Widzę go!
Lecę wam pomóc. Tylko
Max, a
Adzik, wysuń się.
gdzie wy jesteście?
gdzie, gdzie jesteś? Max, gdzie ty jesteś?
Gdzie jest?
On jest tam, on...
Gdzie ten sztaku?
O fuck, gdzieś go widziałem, ale... Tam gdzie...
O, ma.
Max, gdzie ty jesteś?
Um, już idę.
Dobra, chciałem tak na Jana tam przejść, ale niestety nie da rady.
Wi wi widzę sondę, więc idę do tej sondy.
Poczekaj, Max, ja jestem w tym budynku takim
Cholera jasna.
Widzisz sondę, powiadasz.
kilkupiętrowym.
Tutaj! Na górze!
E, b, Stalker chodzi po schodach e, obok wieży.
Mam nadzieję, że nie analną.
Ej, stój! Co to przeszedł prze-, po drabinie?
Gdzie?
Ja.
O, jest Recek, okej, dobra.
Dobra, ej, chodźcie tu
E,
Uuu.
piętro niżej. Ej,
Stalker
No elo.
chodźcie...
się oddala od wieży.
O, jaka miejscówka.
Au, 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 au. Czemu przejść nie mogę?
Piętro niżej? Jest, widzę stalkera, widzę stalkera, widzę stalkera!
Panowie, gdzie jesteście?
Gdzie wy jesteście?
Jak ty masz taki sokoli wzrok?
Wie, o!
<clears throat> A tu jesteście.
Wiem, które, wiem, wiem, którędy idzie, wiem, którędy idzie, tędy.
On ma cheaty!
A nie to woda.
Ja jestem...
Ej, chodźcie tu, ej, chodźcie.
Tak jest! Tak jest!
Tak, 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 tam jest, tam jest, ten.
Chodź tutaj! Tu, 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 tu.
Strzelać.
Koniec ammo, koniec
Eee!
Ale dajcie mi dolecieć, a nie
ammo!
Gdzie wy jesteście?
zabijać.
Uwaga.
Zabijacie go i nie zdążę dolecieć do was nawet, no.
God damn it!
Sonda pomocy, sonda pomocy, gdzie on jest?
No właśnie ja wszystko skanuję, wszystko skanuję.
No to właśnie idę.
No to skanuj, żebyś go widział.
Na razie go nie widzę.
O, dobra, jest Bladi, dobrze.
Ja też go nie widzę, ja też go nie widzę.
Tu się nie opierdzielaj, tylko skanuj.
To się... No skanuję, ale
No właśnie.
Co ty robisz?
boję się wejść do, do środka, bo <laughs> jeszcze mnie rozwali.
Źle skanujesz, pała, siadaj.
dwa na dziesięć.
<laughs>
Jak źle? Wszystko dobrze.
Dobra, chodźcie tu piętro wyżej.
Nic nie widać.
Gdzie wy jesteście?
A, dobra.
Piętro niżej jesteśmy.
Ale wiecie, że z Adzikiem to nie macie szans.
Ja jestem tam, gdzie... No nie, no skąd? O, jest, okej, dobra, jesteście, dobra.
Adzik, Adzik taki pro.
No.
A ci ktoś
Nie w tą grę, sorry
W końcu
się podejrzanie nie odzywa.
bardzo, ale nie, są, nie w tą grę.
A, o dobra, odzywa się jednak.
banowali go w War Z, no to musi być pro, nie?
<laughs> Nie, no.
<laughs> No to musi być pro,
Nie.
Gdzie wy jesteście?
faktycznie.
Jak gra w War Z, no to jest cheaterem.
Weszliście do góry?
Tak, jesteśmy na, na górze.
Ta telekineza tu, o
Dobra.
O!
kurwa.
Wow, gdzie, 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 gdzie?
O, ale poszło!
<laughs>
Jejciu, prawie nas rozwalił tym sposobem.
Oj, Adzik, Adzik, no.
Ale powiem ci, że ochroniłeś mnie, bo on we mnie chyba celował. <laughs>
No widzisz?
Nie, celowałem w tych dwóch tam.
Tak?
Adzik, wiesz co, ja tutaj ten dobre świadectwo o tobie daję, że jesteś pro, a ty co?
No, tak się odwdzięcza.
Nie, nie w tą grę, sorry cię bardzo, ale nie w tą grę.
Adzik nie jest pro, Adzik gra w Infestation.
Nie gram.
Nie grasz?
Nie gram.
Przecież zbanowali go, ci tłumaczę.
Gram, gram w DayZ.
Oh shit, uwaga! Leci beczka!
Kłamiesz.
Woohoo!
Ej, uważajcie, bo was w końcu strąci ta beczka.
Nie widziałem cię, żebyś grał w DayZ.
No, jak nie gram w DayZ?
Nic nas nie strąci.
Ja na razie wszystko skanuję, go nie widzę.
Gram w
No właśnie, ja też
Ja też nie.
DayZ, bo mnie stać.
go, ja też go nie widzę, ja też go nie widzę w tej chwili.
Masz zły skaner.
No właśnie, może masz zły skaner.
No.
Bardzo dobry skaner.
Te?
Nie podważaj wiarygodności mojego skanera.
Masz taki ręczny, tak jak kiedyś było.
<laughs>
Mała rozdzielczość, sześćset czterdzieści tylko.
No.
<laughs>
No co?
Tekstu nawet nie można przeczytać.
No gdzie?
Bardzo dobra.
Gdzie on jest?
Ty, a jak myślicie, da się jakąś koparką rzucić tam czy coś? Czy tylko takie małe rzeczy?
Ne.
Nie.
Małe.
Nie, tylko małe, tam...
O Jezus, o Jezus, Bladi, co ty
To nie,
Nie próbuj.
robisz?
możesz, możesz...
Oh shit, uwaga!
Uważaj, skrzynka!
What?
O, ale blisko.
<laughs>
Ktoś zginął?
Nie.
To dobrze. Ej, idzie tym
Widziałem go.
Nie no, wie, yy, znaczy wiesz co, możesz Adzik większe rzeczy, tylko musisz się skupić, wiesz, musisz użyć mocy
mostem, szedł tym mostem. Już go nie ma. Nie, jest. Nie.
A czekaj, ten drewniany most
takiej. Mocy
Kurde, no
mówisz?
stalkera.
nie!
Zabił cię?
Z takiej wysokości jak się zabiłem, no.
O, no to nice.
Ojoj.
O.
Ty naprawdę masz tendencję do samobójstwa
Dzięki.
No ja nie wiem, no.
cały czas.
Max samobójca. Co ty chorujesz na depresję?
Nie ma...
God
Idzie mostem, idzie mostem.
Nie wiem.
damn it. <laughs>
Płynność.
Zszedł na dół, właśnie do was będzie wskakiwał chyba.
Ludzie ci pomagają, już pod kusie nie
Którym mostem?
No,
zabijasz, a ty dalej.
Dobra, idę z nim walczyć.
tutaj most po twojej lewej był, ale już go tam nie ma.
Oh shit.
Aha, ten most.
O, wpłynął ci na mózg.
Jest pod tobą, jest pod tobą.
Koniec.
Adzik!
Uuu.
W sensie nie...
O jest!
W sensie...
Kurde, zabił mnie.
O.
Za szybko.
Adzik!
Ups.
Recku, jesteś naszą jedyną nadzieją teraz.
Ja wszystko skanuję, wszystko skanuję.
No Adzik, ty stalkerze!
Jest na dole, jest na dole.
Mówisz? Okej.
Nie zbliżaj się do tej tej.
Tak.
Nie zbliżaj się do tej drabiny, ja będę wszystko skanować.
Normalnie syndrom Maxa, nie?
Jest, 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 jest!
Jest stalkerem i nic nie mówi.
Nie!
Tak, tutaj, tak, tak, strzelaj, strzelaj!
What the...
Za tobą! Nie, przed...
G G W P.
O!
Oeee.
Uuuu.
Uuuu.
<laughs> Uuuu.
Żałoba.
I am pro, dobra.
A!
<laughs>
Siema Bloody.
Siema, siema.
Jaxis jest teraz.
Dobra.
Dobra, to musimy... To co, idziemy zbudować bazę?
Gdzie wy jesteście, bo chcę do was przyjść.
Nie, nie, nie.
Dobra, ja się zabiję, bo ja muszę sobie to wyrenderować teraz.
Chodź, Maxplaier, idziemy ten, zbudować bazę.
Znaczy
Tu,
Wiecie co, to jest
się?
tu nie skacz.
normalnie jak werteryzm. Najpierw Max, teraz Adzik się zabija.
No.
Ale pamiętajcie, ja, ja...
A czy, czy nie, ja się zabiłem po to, żeby, żeby sobie ten zapisać teraz Audacity, bo mi się ten...
A.
Dobrze, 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 dobrze.
E, ups.
No tak, tak, tak.
Gdzieś on tu jest.
O, już się sztakler drze.
<laughs>
Sztakler.
Ej, to, to nie jest chyba najlepsza miejscówka.
Pamiętajcie, ja nie chcę was skrzywdzić, ja tylko do was idę, żeby...
No to nie jest dobra miejscówka.
Ja idę do was po mleko.
Mam wrażenie, mam wrażenie, że Stalker siedzi na kiblu i się drze.
A! O Jezus, ogłuszył mnie. Fuck's sake. Spierdzielać, spierdzielajcie, spierdzielajcie.
Zawsze mam takie wrażenie.
Go, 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 go.
No go, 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 go.
Go, go, Power Rangers!
Let's move.
Tam, tam, tam.
Okej, ja zamontuję tak.
Jak
Tu, ja zamontuję tutaj laserek, ładnie.
Hmm.
O, dobrze. I tutaj możemy stać.
O, i tutaj będziemy tak kampić.
zamontowałeś? Bo jakoś nie widzę.
Tak!
Patrz, tu będziemy tak kampić.
Tak jest.
Szkoda, że nie ma tak.
O jest, pięknie.
Szkoda, że nie ma tak, że jak Stalker zabije wszystkich, to znowu jest Stalkerem. <laughs>
No daj spokój, nie.
A, to tak to, to za łatwo by było.
Jeszcze czego?
Jak za łatwo.
Dobra, ale tutaj też trzeba postawić, żeby nas od tylca nie wziął.
Dokładnie, pilnujcie tyłów.
No właśnie, trzeba, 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 ale ja nie mam, niestety nie mam tych, tego, jak to się nazywa.
No dobra, tutaj
And
Laserka nie masz?
Laserka.
I'm just sitting here masturbating.
trzeba kampić wtedy.
To weź sobie sensor.
Widzę was, obserwuję.
Jasne.
Jak jasne.
Nie ma...
No i co z tego?
No.
Nie, nie ma szans, żebyś nas obserwował.
Nie masz szans.
Kto
Max tutaj...
Jak nie ma szans.
jeszcze, kto jeszcze? Poczekaj.
Max ma tutaj taką technologię, że się zgarbisz po prostu.
No właśnie, nanotechnologię mam.
Właśnie widzę, jeden idzie mostkiem.
Eee...
<laughs> Tak, tak, ty z karabinem, a on nawet dwóch.
Nie, to nie, to... To, tamte, to, to tamtego możesz zabić, tego mostkę możesz zabić, tak.
No, tamten nie, nie, nie.
What?
O!
Re...
Jest tutaj!
You what, man?
A!
A, ogień z moich...
A!
Ej, nie
Już mnie znowu zbisują na
Z mojego
bijcie, nie bijcie, nie bijcie, nie
straty.
ognia.
Co za chamstwo
bijcie, nie bijcie.
Ała, no!
i pedalstwo.
Zamieszał w głowie, zamieszał w głowie, strzelajcie.
Oh shit! Strzelajcie, strzelajcie na oślep!
Ej, jak zmienić na serię w tym ym, Hamasie?
O, nie mam pojęcia.
Nie da rady.
Chyba nie da rady. O, ała.
Ła, radioaktywna woda. Why?
Haha, jest w wodzie!
Aha.
Widzicie go gdzieś?
Patrzcie, Recek, Recek nawet biegnie tutaj.
Ła, radioaktywna woda.
Recek, chodź tutaj.
Jeszcze w ogóle różowa, bez tekstur.
Recek, do nas chodź!
Gdzie?
Chodź, Recek, tutaj, tu.
A, okej.
Jestem robocikiem.
Mamy super miejscówkę.
Ta woda mnie zabija?
Wow, what the hell?
Lol.
Recek, co ty strzelasz do mnie?
Ja tylko sprawdzam, jak działa fizyka.
Jak się, jak się skanuje tam czy coś? Jak się tym robotem skanuje?
Mhm. E, prawym.
I mało realistycznie, muszę przyznać.
Jak to jak?
Hmm.
Normalnie.
Wiecie co? Powiedzcie mi jedną rzecz, bo chcę wypróbować. Jak się używa telekinezy?
A.
No prawym.
No, tak. Prawym przyciskiem myszy na jakiś dany podświetlony przedmiot. I drugi raz, jak naciśniesz w danym kierunku,
<laughs> Ale teraz ryczę.
A,
no to musisz
No bo
no to...
zmienić na E.
musi zmienić to, musi zmienić to, E się zmienia moce.
Aha.
Naciskaj E i myszką napierdzielasz.
Widzę go!
Gdzie? A, jest, widzę, widzę, tak, jest tam.
Oj, telekinezę ma.
No.
Paniaczek.
Hmm, jestem groźny.
A, a jak, ja, jak ja go będę widział? Jakoś na zielono czy coś?
Gdzieś tutaj musi
Grrr.
O, jest, biegnie!
być.
Jest! Tu, tu, tu,
Nie,
Biegnie, biegnie!
tu, tu!
nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma
Ucieka,
Tu, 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 tu!
mnie.
ucieka! O, dostał
Strzelajcie! Go, go, go,
Wcale mnie tutaj nie ma, nie
coś,
go, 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 go,
ma.
dostał coś.
go, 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 go! Oberwał, tak jest!
Nie, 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 mnie tutaj nie było.
Ucieka
Czekaj, troszkę panika.
<laughs>
naprzeciwko was, naprzeciwko was na, te, na ten budynek jest. Na ten budynek.
Skanuję, nie widzę, nie widzę.
Jak wy, jak wy mnie widzicie?
Na tę wieżę?
Adzik, widzisz mnie tutaj? Skaczę teraz, Adzik.
Czekaj, ja nie, nie patrzę na ciebie. Tak, widzę cię.
Ej, jak wy mnie
I co, jest blisko, czy nie?
Jest.
zobaczyliście?
O, przez siatkę biegnie.
Bo, bo ty jesteś taki przezroczysty, ale jak się, się nie patrzymy, to widać cię.
Przy... To, cofa, cofa, jest koło samochodu.
E, jesteś mało widoczny bardzo, jesteś taki prawie niewidny.
U, ej, idzie, idzie tym mostem do was, idzie mostem do was.
Jest takie... Takie
Taką
Kurwa, gdzie jest
Już jest,
zawirowania...
most?
już, już bieg.
mgiełką taką.
Żadnym mostem nie idę.
Pod skrzynką, na skrzynkę wchodzi.
Czekaj, czekaj, coś tam widziałem, coś tam widziałem, tylko musiałem...
Ej, wchodzi do was po drabinie, wychodzi.
Przeładowywać musiałem.
Po drabinie?
What the f...
Uważajcie.
Ej, wskacze, na skrzynkę, na skrzynkę skakuje. Zszedł.
<laughs> Ej!
Jak na skrzynkę? What the fuck?
Zszedł, zszedł.
Nie podpowiadaj!
Adzik, gdzie ty go widzisz?
Ej, wy też podpowiadajcie. Chcę do was skoczyć.
Ej, ja zostałem sam?
Nope.
Nie to...
Nie
Max, poradzisz
Ja się nie...
jestem sam.
Chodź do... Chodź!
sobie, zawsze byłeś w tym dobry.
Chodź do mnie.
Nie, nie dam się trącić, nie.
Fortepian mam.
Pewnie, że sobie poradzę, oczywiście, że tak.
Ej, skakuję do was na skrzynkę, schodzi.
Gdzie, znowu?
Ta?
Adzior, mam wrażenie, że ty nas trolujesz.
Nie, no, jestem...
<laughs> Tak, troluję was.
Odnoszę dziwne wrażenie.
Nie, troluję. Czekaj, bo go nie widzę już teraz.
Adzik podpisał pakt z diabłem.
Mam
No.
Zostałem stalkerem.
przeczucie.
<laughs> A, przekupił cię Adzik.
Oła, dostałem!
Chodzi chyba do was.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt groszy cię przekupił.
O!
Nie, to ja wczoraj typa przekupiłem.
No oberwał, no!
Czekaj, czekaj, gdzieś tu skurczybyk jest.
<laughs>
Ej, ale wchodzenie na dach
God damn it, dobrze,
Panika,
to nie jest zbyt
dobrze mu idzie.
panika!
inteligentne.
Oj, chyba go widziałem.
Kurczę. Powiedzcie mi, jest jakaś inna broń?
No.
Czy już jestem w dupie?
Kto to jest? Tą pierwszy, dobra.
F dwa zmieniasz bronię.
F dwa zmienia się bronie.
Ale teraz mogę zmienić?
Nie.
Nie, tak nagle to nie.
A idzie są do ciebie!
Dobra, już mnie zabił, tak czy siak, nieważne.
Uuu.
Cio, cio.
Hmm. Gdzie wy jesteście?
Czekajcie, bo ten... Ten robocik wolno lata, kurczę.
Zaraz was wszystkich znajdę i dopadnę.
A gdzie jesteście? Weźcie skaczcie, bo was nie widzę.
Tak, skaczcie, skaczcie.
Jesteśmy...
Gdzie wy jesteście?
E, tutaj, w tym takim mościku pomiędzy przejściem.
Oj, Adzik, Adzik, a
Właśnie.
Okej, dziękuję, ja już idę.
taki dobry z ciebie stalker był. A robocikiem jesteś do dupy.
Tylko my zostaliśmy?
Właśnie.
Tak, tak, tylko my zostaliśmy.
No.
Najlepsi zostają zawsze na końcu.
Oh yeah. Tak jest.
Oj!
Nic na to nie poradzimy.
A, jasne, bo się skampiliście, tutaj siedzicie sobie.
<laughs>
Mhm.
Patrzcie się, patrzcie się przed siebie.
Tak zwany pussy gaming.
O, tam jest! Co ty gadasz?
Czekaj, no idę do was, no przecież to jest tak szybkie, że...
<laughs>
On tam, on tam użył telekinezy, więc jest naprzeciwko.
Co ty byś chciał? Placki?
Dobra, dobra, spoko, panujemy nad sytuacją.
Pussy game.
Wcale nie panujecie. <laughs>
Panujemy, wszystko jest opanowane, spokojnie.
Ta, jasne.
Ale laga dostałem.
Bardzo opanowane.
Tak, akurat.
Akurat opanowane. Już wam wierzę.
To jest, jest jeden mały, mały problem, mam tylko osiemnaście ammo.
Ło.
Nie zdradzaj takich szczegółów.
Uuu, tak mi smutno.
Widziałem go, widziałem go, widziałem go, jest tam, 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 tam szedł, tam gdzie teraz celuję.
Ale co, orła cień, czy co?
Tam?
Tam, tam, widziałem!
Precyzuj.
Jest koło tego drewnianego mostku. Przy wejściu.
A, czy tamta?
Zaraz będzie tutaj.
Siema.
Przyszedł do was.
O, mam mnie, mam go, mam mnie!
O, tu, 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 tu.
Ło.
Strzelaj jak głupi!
Nie zdążę do, dolecieć, nie zdążę.
Max, gdzie jest?
Idzie, idzie na ciebie.
Ła!
A nie jest przed wami!
Nie!
Pięknie.
Uciekł.
Uciekł, uciekł. Idzie, sto...
Drewniany most.
Nie!
Idzie teraz tym mostem drewnianym przez chwilę.
Max,
Nie mówcie mi.
Żadnym
Drewniany most
uważaj, żeby cię od tyłu, uważaj,
mostem drewnianym nie idę.
i...
Uważaj, uważaj, teraz będzie
pilnuj tyłu, pilnuj tyłu.
Schody.
przychodził tutaj. Wchodź, odwróć się!
Będziecie próbował od pleców.
Od, od tylca chcecie wziąć.
Od pleców, od pleców będzie chciał wziąć.
Nie pleców, tylko tylca.
Backdoor.
Dobrze, przepraszam, od tylca.
Pokazał się na chwilę. No on ciągle ten, on luka ciebie za rogu.
Jest za rogiem, jest za rogiem.
Dawaj, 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 dawaj!
Fuck, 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 fuck.
A ja ci tu nie idzie, tu nie idzie jak na razie.
Jest tutaj, przy rogu. Teraz, teraz, teraz!
Weź ode mnie broń, weź ode mnie broń.
Mam! Mam.
Aj, Max.
Mam.
No nie!
Yeah!
O!
Jest!
Jest.
Chodź daj!
Pięknie.
Chciałem ten, chciałem tylko fałszywy alarm
Chodź daj!
Ej, może zmieniamy tryb, czy dalej gram tego Stalkera?
walnąć.
Nie no, bo ja jestem stalkerem teraz, ej!
Zmieniamy.
Dobra, to potem,
No dobra, to co,
Tak, zmienimy tryb,
potem
Ej, ja nie byłem
ostatnia runda.
zmienimy tryb, nas, Max nas wszystkich pozabija, nie, zmienimy tryb najlepiej.
stalkerem.
Kto, kto nie był stalkerem?
Ja.
<laughs>
Recek, gdzie jesteś? Zabijesz mnie, chodź.
Eee, jestem koło tej wieży wielkiej.
Koło największej wieży. Dobra, to chłopaki nie zabijajcie mnie, niech Recek sobie będzie stalker. O, oh, fuck,
Jak to nie
Idziemy,
nie zdążyłem.
zabijajcie?
idziemy na, wszyscy idziemy na wieżę, wszyscy idziemy na wieżę.
Nie, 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 dajcie
<laughs>
Tak, tak, tak.
Reckowi, bo jak Recek nie był, no to wiesz, bądź, bądźmy fair.
Ej, to co, może jakieś...
Dobra, to gdzie idziemy?
I tak się znajdą osoby, które powiedzą: o
Ej, Tom, Tom.
Dobra.
Jezu, Recek nie jest śmieszny, wywalcie go z ekipy.
Ty wchodzisz po drabinie teraz, Recku? To ty? Jesteś na wieży?
Nie, ja jestem przy wejściu.
Ja idę na górę, na wieżę nie.
Koło tych beczek toksycznych.
Ej, to co, ej, co, skaczemy? Ej, chodźcie, skaczemy znowu na dół. Co myślicie o tym?
O, dobra.
Słyszysz?
No, dawaj.
Dawaj, ja pierwszy.
Czekaj, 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 nie, nie, na raz, na raz.
Gdzie ty jesteś?
Uuu, o nie wiem, czy trafię! Uf, trafiłem.
Koło beczek?
Uf, trafiłem.
No, koło beczek.
Dobra, to idę do ciebie. To jesteś ty?
O,
Dobra, strzelaj
Żyję.
stary, nie.
do mnie.
Ała, dobra, nie żyję.
Jak mnie rozwaliło po
O, widzę, widzę.
Dawaj!
prostu.
Aaaa!
Jej, nareszcie.
<laughs> Hurra! To teraz Recek.
Tak bardzo usatysfakcjonowany.
Uwaga!
Adi, co to ma znaczyć, że żyjesz?
Tu, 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 tu. Ej, dawajcie może potem T T T czy coś.
Ja do wody wskoczyłem, nie tak jak ty.
Tro to
<laughs> Co
Czekajcie.
to to to, tro to to to
potem?
T T T.
to.
Czyli co?
Czekaj, to, to jest ostat... ostatnia runda to jest, spokojnie.
Recek stalkerem?
Tak.
O kurwa,
Wow!
O!
Recek, no przestań! Cieszę się, że jesteś stalkerem, no.
Ej, ale jak w
<laughs>
No i co?
Stalkerze się bunny hopa fajnie robi.
No nie, no zabił mnie.
Już? Szybki jest.
Chamstwo, chamstwo,
Zabił?
Szybki jest.
chamstwo.
Gdzie on był?
No, chamstwo.
No to jest szybki.
<laughs> Bez kitu.
No oczywiście, że chamstwo.
No, first bloodzik.
Szybki Bill.
Jak on może zabijać? Do więzienia z
Szybki
Dwa ruchy i
nim.
Recek.
koniec.
Szybki Recek.
<laughs>
<laughs> Szybko
Szybki rec.
Hello?
kończy grę.
<laughs>
Where are you?
No dobra, to teraz... Ej, Kulko, prowadź, do, prowadź mnie do Stalkera.
Zrecetował mnie.
Kulka mówi...
Ej, to jest moja kulka, ona mnie prowadzi, nie ciebie, chodź.
Zresetował.
Nie, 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 ona mówi, ona mówi... Tutaj, Recek jest w tamtą stronę.
Ona jest głupia. Chyba ją zabiorę, wiesz?
Dobra, założę tu laser.
Boże.
No zobacz.
Nie, ona, ej, ej słyszałem, ej, słyszałeś, słyszałeś, Adzik? Powiedziała do ciebie, że się pierdolił. <laughs>
<laughs> O!
Patrz, jak się wygina.
Wow! Ole fuks!
To, postrzeliłbym go?
Nieładny, nieładnie, Recku.
Co tak?
E, Myślałem, że
Co, że nieładnie? Co, że nieładnie?
No,
beczka na mnie leci.
Bo co?
no, no.
Bo jestem rudy?
<laughs>
Pokeball!
Pokeball.
Dobra, dobra, dobra.
No za, no Pokeball.
Ten. Ej, patrz, kulka, kulka świruje.
Dobra, gdzie on jest?
Tutaj musi być prawdopodobnie.
Dobra, jestem kulką.
Nie, jak kulka, kulka musi za nim lecieć. Jak za nim leci, to...
No kulka jest do dupy, ona jest...
O, znowu ta.
Nie, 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 Adzik.
Wow!
O, gdzie, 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 gdzie?
Adzik, to nie są kulki analne. To nie są kulki analne.
Recku, czy ty się uparłeś?
Co? Ej, ale godnemu chleb na
Finalne.
E?
myśli, ja nie, ja
Adzik, bo
Czy ty się, Recku, na mnie
nie o tym mówiłem.
ta, bo
uparłeś?
No przecież powiedziałem, że kulka jest do dupy,
<laughs> ta kulka...
E, przypadek.
nie?
Przypadek. Dwa razy.
Ale to tobie to wpadło do głowy, nie mi.
No co, przypadek, no. To, że akurat się tam znalazłeś, to nie moja wina.
No. Mhm.
Czekaj.
Ej, wiesz co, ta kulka ma autyzm po prostu i...
Ona, ona ma ten... Czekaj, jak ten typek się nazywał? To miał?
No autyzm ma.
Ten żółty. A autyzm ma, no.
Patrz, zdechła, zdechła. Kulka ci zdechła w ogóle.
O.
No ma autyzm, kurde.
<laughs>
He, he, herbata ci stygnie.
Czekajcie, czekajcie. Gdzie tutaj
Co
Idź, kulko
jest...
ty zrobiłeś?
stąd, won.
Gdzie jest Recek?
<laughs>
Wyrzuciłeś kulkę przez okno?
Jak
Jak mogłeś?
A co mi ona, po co mi ona?
mogłeś?
Recek.
Ej, ale patrz, patrz,
To.
Ty, leci, leci, kulka ożyła, spoko.
namierza, namierza stalkera.
E, do, do, do. Gdzie?
Recek.
Wow. Ej, on... On tu kurna jest chyba.
What?
O, spadła.
Gdzie jesteś, Recek?
No.
Albo mi się wydaje, albo... Chyba że to ktoś z was strzelił w beczkę.
Po co, po co to rozwaliłeś, Eciorek?
Żeby móc uciec, jak będziemy ktoś gonił.
O, chyba go widziałem.
Chyba... Max, a kulki mogą strzelać?
No już mu kolejne przejścia. Po co?
Max.
No właśnie, ale jakby co...
Co?
Czy kulki mogą strzelać?
Oczywiście.
E, jakie kulki?
Ej.
A jak Max, ty
No bo teraz strzelałeś chyba, czy nie?
Analne.
Kulki analne.
Te sondy, tak? Mogą strzelać, tylko, tylko
No, no, no.
Ej, ej Max, jakby co...
musisz, musisz przez dłuższy czas patrzeć się na stalkera.
A i w niego, tak?
Max, jakby co, mam plan ucieczki, zobacz,
Tak.
Strzelasz?
Max, Max, gdzie jesteś, Max?
Aha.
Sonda analna.
Mam plan ucieczki. Max, mam plan ucieczki, chodź zobacz.
Jaki? No już idę, no czekaj, bo mnie tutaj nie chcą przepuścić.
Patrz jaki...
O, tutaj, tutaj przebieg po tym, tym, drewnianym.
Patrz,
Tak?
Tam jest drewniany.
No.
że jakby co, skaczemy do wody, jakby się sytuacja już totalnie spieprzyła.
Do wody pewnie
Dobra, dobra, dobra.
Uważajcie, uważajcie, jest teraz wyżej.
znowu umrę.
Mam jeden.
Pilnujcie, pilnujcie, pilnujcie.
Ej, to chodź tutaj do nas może. O!
No czekaj, ja go wyczaję, gdzie on jest.
Się będą chować.
Przecież jest kilka kulek, nie?
Paniory.
Wszyscy się...
Kurczę, zginął mi z pola widzenia.
Myślicie, że jesteście takie cwaniaki?
No a jak?
Czemu to...
No, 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 spokojnie.
O dobra, działa, działa.
Wyjdź na podwórko.
Czy to nie, to nie był chyba... No, a to nie jest dobry pomysł, fuck.
O, o, o,
O.
O!
o, kto zabił? Kto go zabił?
Jak to się stało?
Ja skoczę.
What?
Kto go zabił? Kto go zabił?
Dlaczego ja go zabiłem?
Wieżyczka?
Jeeeej! Bum! Jak to się stało?
Wiecie co? Nie wiem, jak wam to powiedzieć, ale zabiłem się własną bronią.
Co?
O.
Zmieńmy tryb.
Telekinezą?
Czym się zabiłeś?
Tam się zabiłem, serio.
Telekinezą?
<laughs> Nie wytrzymałeś presji.